Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj środę, dwudziestego drugiego stycznia. Posłuchajcie fragmentu z listu do Hebrajczyków. Bracia, Jezus jest arcykapłanem na wieki na wzór Melchizedeka. Ten to Melchizedek, król Szalemu, kapłan Boga Najwyższego, wyszedł na spotkanie Abrahama, wracającego po rozgromieniu królów, i udzielił mu błogosławieństwa. Jemu Abraham także wydzielił dziesięcinę z wszystkiego łupu. Imię jego najpierw oznacza króla sprawiedliwości, a następnie także króla Szalemu, to jest króla pokoju. Bez ojca, bez matki, bez rodowodu, nie ma ani początku dni, ani też końca życia. Upodobniony zaś do Syna Bożego, pozostaje kapłanem na zawsze. Jest to jeszcze bardziej oczywiste i wskutek tego, że na podobieństwo Melchizedeka występuje inny kapłan, który stał się takim nie według przepisu prawa cielesnego, ale według siły niezniszczalnego życia. Dane mu jest bowiem takie świadectwo: Ty jesteś kapłanem na wieki na wzór Melchizedeka. Dzisiaj moją uwagę w tym fragmencie z listu do Hebrajczyków zwraca osoba Melchizedeka i jego to określenie kapłan Boga Najwyższego. Melchizedek służy Bogu Najwyższemu, jest kapłanem Boga Najwyższego. Warto dzisiaj za- zadać sobie pytanie, a czyim ja jestem kapłanem? Komu ja służę? Czy służę Panu Bogu? Czy to, co robię w moim życiu, w moich wyborach, w moich decyzjach, w mojej pobożności, jest służbą wobec Pana Boga? Czy jest tym, czego Pan Bóg oczekuje? Czy może jest służeniem samemu sobie albo czemuś innemu? Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.